Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie w nowym vlogu. Słuchajcie, mamy 3:49 i zabieram Was ze sobą na event do Warszawy. No i proszę bardzo, szybka teleportacja, jesteśmy już w Warszawie i słuchajcie, tą panią na pewno już kojarzycie z niektórych moich vlogów, jest Julcia, oczywiście Instagram Julki również zostawię i z Julką poznałyśmy się właśnie na pierwszym evencie Bonpirx, więc bardzo miło przyjść, przyjechać i ponownie się spotkać, więc mamy tutaj nowe miejsce, zaraz zrobię Wam piękne przybitki, idziemy również się poczęstować, bo poczęstunek też wygląda smakowicie i pysznie, więc trzeba, dopóki jeszcze nie ma tłumów, i korzystać z tego.
Na Bonprixie.
I będziemy dzisiaj też robić, słuchajcie, bransoletki bądź też zawieszki do torebek. Dobrze, słuchajcie, będę robiła swoją personalizowaną, nie bransoletkę, ale bryloczek do torebki bądź do plecaka. Wybrałam bardzo dużo elementów kolorowych, takich jak ja, więc zobaczymy, jak to się uda. Jest tu pani, która, słuchajcie, pani Klara, która chętnie mi pomoże właśnie w nawlekaniu, bo to nie jest taka prosta sztuka. Wybrałam sobie również kamień. Jak dobrze wiecie, jestem fanką kamieni naturalnych, co widać dzisiaj na załączonym obrazku, więc mam nadzieję, że moją wizję uda się połączyć w spójną całość. No, słuchajcie, tak się prezentuje mój brylok. Jest tu wszystko. O, widzicie? Pięknie spędzamy czas. Julcia też tutaj kreatywnie, bardzo skupiona na swojej pracy. Robi, ale dobrze Ci tu idzie, jak Ty to szybko nawlekasz. No, ja mam problem, ale dobra próba cierpliwości. Postanowiłam doczepić jeszcze jednego kamienia. Kamieni nigdy za dużo, słuchajcie. Jeżeli jest Wam źle lub nie macie mocy, zaopatrzcie się w dobre kamienie. Warto poczytać o tym. Postanowiłyśmy z Julką, słuchajcie, zostawić swoje pozytywne myśli na tablicy.
Piękne światło sobie tutaj złapałam w kuchni. Słuchajcie, czas na moje story, live story, kity bez kitu albo sarny w terenie, bo różnie na nie mówią. Mianowicie wracając wczoraj z Warszawy Centralnej do Wrocławia Głównego, trochę już zgłodniałam. Z Julką w międzyczasie pisałam, no i Julka poszła do Maka, odprowadziła mnie na peron, bo do Szczecina miała pociąg dopiero o godzinie 18. I ja już się zastanawiałam, czy czasem nie zjeść sobie również maczka. Wiecie, od czasu do czasu pozwalam sobie, bo na takie jedzenie fast foodowe, ponieważ balans w życiu jest bardzo zdrowy, taki balans właśnie, który Wam prezentuję tutaj. Ja dzisiaj od rana piję melisę, słuchajcie, bo dzisiaj mam takie nastroje, wahania nastroju, ale to z racji tego, że obchodzimy dzisiaj faktycznie pierwszy dzień wiosny i zaraz z Oliwierem idziemy na spacer, ale dobra, do brzegu, bo moje ADHD się uaktywnia i zaraz 15 wątków innych poruszę. Do brzegu, <laughs> inaczej skończyłam. Słuchajcie, wysiadłam sobie we Wrocławiu, idę elegancko, jak ta pani, wiecie, zadowolona z cudownego eventu. Myślę sobie, nie pójdę do Maka, tylko pójdę do piekarni, żeby kupić sobie jakąś, wiecie, pełnowartościową bułę, bo ja takie lubię bułki. I mój mózg skupił się na tym, że mam ochotę na pomidora z mozzarellą. A że dodatkowo jeszcze w środku było pesto bazyliowe, w ogóle eksplozja smaków. Byłam przeszczęśliwa, kupiłam sobie, usiadłam na ławeczce. Słuchajcie, i jedząc tą bułkę, zorientowałam się, że nie mam czegoś przy sobie i doszło do mnie, mój mózg zatrybił, że zostawiłam swoją papierową torbę, możecie sobie wyobrazić, papierową torbę z Bonprixa, z eventu, a w środku była torebka taka czarna i ten mój piękny bryloczek, który pokazywałam, bo ile ja energii włożyłam w niego, ile ja sobie afirmowałam przy tym wszystkim. 19:12, ja miałam pociąg 19:25, wiecie, drugi pociąg do Jeleniej Góry, żeby dowiózł mnie do domu, bo niestety nie ma bezpośredniego już pendolina, o co bardzo proszę, panie burmistrzu, być może ten materiał będzie skierowany, albo powinnam zrobić taką reklamę, bądź też taki głos mieszkańca. Proszę o przywrócenie pendolina. Bardzo proszę, ja jeżdżąca 3 razy do roku do Warszawy, ale może będę częściej, jak to pendolino oddadzą nam i będzie bezpośrednio, wiecie, jak strzała do Warszawy. I kończąc tą historię, no i słuchajcie, poszłam do kasy biletowej, no bo ja nie wiem, co się robi w takich momentach. Napisałam też do Julki, że się zorientowałam, że nie mam tej swojej torebki z tym moim pięknym bryloczkiem. No i pan powiedział mi, że proszę tutaj zrobić sobie zdjęcie, tutaj jest numer, to jest infolinia, proszę zadzwonić. Zadzwoniłam, była bardzo przemiła pani, co na infoliniach się nie zdarza, warto to podkreślić.
I powiedziała mi, wytłumaczyła mi całą procedurę, całe szczęście, na moje szczęście lub nieszczęście, pociąg zakończył bieg. Gdybym to wiedziała i gdybym wcześniej się zorientowała, to bym pobiegła do tego pociągu, do tego swojego przedziału, na to swoje miejsce i z góry ściągnęła tą torebkę. Nie wiem dlaczego, znaczy ja wiem dlaczego położyłam tą torbę z tą torbą, ponieważ cztery osoby inne siedziały razem ze mną w przedziale, no i chciałam miejsce oszczędzić, tak? No ale że mój mózg nie zatrybił później, że ta torba musi wrócić ze mną, tylko zostać tam, to już jest hit. Ale byłam zmęczona i głodna, głodna bardzo, bardzo, ale bułka była pyszna. Roxana, twój stały rabat w klubie minus 20% na torby wygasa w środę 2 kwietnia, plus torebki. Także widzicie, moje życie nie jest również takie kolorowe, jak Wam się zdaje, i również o tym zaraz opowiem na Instagramie, bo warto również te momenty właśnie Waszej nieuwagi, Waszego rozproszenia mózgu również uwieczniać, a nie pokazywać tylko same piękne chwile, jak to jest zajebiście w życiu. No tak nie jest, tak. Dobra, słuchajcie, wzięłam Was na balkon, bo jeszcze mam jeden wątek do opowiedzenia, ale stwierdziłam, że muszę przyjemne z pożytecznym zrobić, więc będę rozwieszać pranie, ale jest fajnie ciepło. Słuchajcie, wczoraj na tym evencie, podczas robienia tych breloków, w ogóle fajnie się złożyło, bo przyszła też Karolina ze Stylizacje. Nie wiem, czy obserwujecie dziewczynę, ja tą dziewczynę oglądam od czasów, oglądałam w sumie od czasów gimbazy, razem z mężem, z Darkiem, z DG nie wiem, Hej Łobuzy, kanał ogólnie. No i oni też byli właśnie i udało mi się usiąść koło Darka. No i tam sobie rozmawiałam właśnie z panią, która pomagała mi, z panią Klarą. No i bardzo miło nam się rozmawiało, no bo oni mają też córkę, dużo też podróżują, ostatnio byli w Izraelu i mogliśmy sobie tak, wiecie, wymienić się doświadczeniami na temat właśnie zwiedzania świata, wiecie, podróżowania z dziećmi. No i zachęcał do tego, żeby zwiedzać, żeby właśnie te wszystkie blokady ze swojej głowy wyzbyć się tego, bo później dziecko samo jest takie chętne do poznawania tego świata i to było takie fajne, przyjemne i w ogóle i mega podziwiam ich za twórczość i za to, jak muszą już do przodu myśleć właśnie o swoich działaniach. Nie tylko chodzi o YouTube, ale wiecie, Karolina ma tam sklep internetowy, no i to wszystko tak prężnie działa, oni mają, wiecie, no normalnie to już jest firma, tak, z ludźmi pod sobą, więc fajnie, że też w Polsce się wiedzie i ludzie chcą działać, a nie tylko narzekają. I właśnie takie eventy lubię, bo każdy jest tak jakby z innej części też Polski, ale zupełnie też czym innym się zajmuje i fajnie wymienić się tak doświadczeniami i naładować tą pozytywną energią. O to mi chodzi, a nie tylko narzekanie, jak to jest źle i w naszym kraju i w ogóle, nie? Także to chciałam Wam opowiedzieć.
No i słuchajcie, dzisiaj obchodzimy pierwszy dzień wiosny, to też, ale i Światowy Dzień Dzieci z Downem, zespołem Downa, więc solidaryzuję się i ubieram dwa, niby podobne, ale różne, dwie różne skarpetki. Nie wiem, czy słyszeliście o tej akcji, jak nie, to zachęcam Was do w sumie zagłębienia się w ten temat i taki mały gest, a wiele zmienia. Ciepło jest, synek, co my się poubieraliśmy bez rękawniki i w czapeczki, a tu jest normalnie 16 stopni, więc nie ma co też przegrzewać dziecka. Oluś przeszczęśliwy. Zaraz tu wszystkie atrakcje będą jego. I tak sobie spędzamy pierwszy dzień wiosny. Pięknie jest, naprawdę, tak można żyć. Będziemy się kręcić, tak? Uwaga. Ale super, co? Fajnie? No i tak się prezentują. I słuchajcie, ostatnio Wam zapomniałam pokazać. Kupiłam sobie w Pepco już wiosenne takie właśnie podstawki. O, tak, podkładki, to chciałam powiedzieć. Inhalator stoi, bo Oliś jeszcze się kuruje. I zrobimy może od razu wspólnie unboxing moich paczek z paczkomatu. Zbliżają się urodziny Oliwiera, jak i Wojtusia, no bo między chłopakami jest 4 dni różnicy. No i Angelika robi imprezę w stylu Kubusia Puchatka i patrzcie, znalazłam superancki kostium tygryska w bardzo fajnym stanie. Zaraz go obadam. Tu jest ogon przyczepiany, o, na rzepę. O, coś ta rzepa nie trzyma. Będę musiała go chyba przyczepić. O, do tego się przyczepił. A, dobra, już wiem, już wszystko wiem. Wiem. O! Proszę bardzo, i taka słodka czapeczka. Jestem ciekawa, czy on będzie chciał chociaż nawet do zdjęć. I kosztowało mnie to 2 dyszki. Także polecam, jeżeli ogólnie Vinted to jest złoto. Z racji tego, że poznałam w zeszłym roku na Sea Bloggers, jak byłam w Łodzi, Elizę, która jest znakomitym człowiekiem, no ogrom pozytywnej energii, jeszcze więcej ma pozytywnej energii niż ja, ale od razu złapałyśmy wspólne flow i w ogóle jest trenerem personalnym. Mega szacun dla niej, ona tam w zawodach startuje, bardzo dużą taką dyscyplinę ma, ale jest przy tym wszystkim mega pozytywna w odbiorze. Polecała u siebie ostatnio na Instagramie kolagen. Mi się skończył kolagen, no widzicie, w ogóle moja twarz wygląda jak wygląda. Potrzebuję takiej też, no po prostu jakiejś suplementacji. Skonsultowałam to oczywiście z moją panią trycholog Martą, która jest ekspertem w analizowaniu składów. Ja ją za nią tak, ja w ogóle ją za to tak podziwiam, że powiedziała mi, że mam to wziąć i naprawdę spróbować, bo Aliska poleca to na skórę, włosy i paznokcie i bardzo dużo baby hairów też ma. No ja mówię, na swoje włosy nie narzekam, ale Oluś, co robisz? Oluś, ja widzę, co ty robisz. Oluś.
Ty, czemu ty nie idziesz spać? Będziesz moim operatorem? Tak? Będziesz kamerował mamę? Tak? Super. Olusiowi posmarowałam buzię witaminą A, bo coś ma jakieś przesuszenie. I zaraz poczytam sobie, jak to mam stosować. Smak ananasowy. I tyle na ten temat mogę powiedzieć. Zrobimy sobie wspólnie unboxing paczki, która właśnie do mnie przyszła, czyli marka Made in Lab, którą możecie już na pewno kojarzyć właśnie ze współpracy długotrwałej z nami. Aktualnie trwa promocja na wszystkie flakony 100 ml minus 30% i dodatkowo 2 zł wysyłka do punktów DPD Pickup. Z racji pięknej wiosny, która nam dzisiaj towarzyszy, również na stronie Made in Lab znajdziecie wiele świeżych, owocowych, kwiatowych zapachów, które są właśnie inspirowane światowymi bestsellerami. Dobra, teraz Wam pokażę, na jakie numery się zdecydowałam. Mamy tutaj numer 14 i jest to zapach inspirowany światowym, kultowym zapachem Versace Bright Crystal. Osobiście mi się bardzo podoba i kojarzy mi się również z moją przyjaciółką, której zbliżają się urodziny, więc jest to jedna z części prezentów dla niej. I słuchajcie, mamy tutaj nuty takie jak granat, piwonia, bursztyn, amber, czyli wszystko, z czym kojarzy się wiosna i jest to definicja tak naprawdę wiosny, więc to jest właśnie numer 1. Kolejny mamy 09, jest to również kultowy zamiennik Chanel Mademoiselle. Moi drodzy, dwa zapachy dla Lubka, coś innego w końcu wzięłam, 153 oraz 04. Tak, patrzę się, czy to nie jest unisex, ale nie, to chyba są dla Lubka, więc Lubku mamy tutaj bardziej taką owocowo-drzewną kategorię oraz cytrusową, więc mam nadzieję, że Ci się spodobają. Zobaczymy. Jak nie, to na pewno komuś sprezentujemy. Oraz tutaj mamy również numer 26, kwiatowy, typowy właśnie taki wiosenny, więc to jest nasz wybór, nasz, tak mówię głosem naszym, czyli moim i Lubka.
Jest Pani mieszkanką miejscowości Rudki Kossaki bądź okolic, zgadza się?
Nie, nie zgadza się. Jestem z Dolnego Śląska.
W takim razie do jakiego miasta się dodzwoniłam?
Do Jeleniej Góry.
Pani dobrane okulary korekcyjne, już bezpośrednio dopasowane do Pani wady wzroku. No i oczywiście cała akcja ma na celu przede wszystkim poprawić komfort Pani życia, jak i również zapobiegać schorzeniom oczu, bo też na pewno Pani wie, że do pewnego roku życia jest możliwość całkowitego wyleczenia niektórych schorzeń, bo jak podaje też Urząd Statystyczny, najczęstsze problemy ze wzrokiem mają właśnie osoby, które ukończyły 40 rok życia. Dlatego też chciałam się upewnić, Pani znajduje się powyżej tego wieku, zgadza się?
Nie, dopiero będę obchodziła swój wiek Chrystusowy w tym roku.
Rozumiem, że Pani już ukończyła 40 rok życia, prawda?
Nie, nie, wiek Chrystusowy, czyli 33.
Rozumiem. W takim razie serdecznie dziękuję za miłą rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję. Coraz częstsze, ja nie jestem w stanie zweryfikować, czy to dzwoni ktoś z banku, czy z ofertą leasingu, czy właśnie badań. I tak, jestem po 40. Czy ja wyglądam na 40 lat? Zresztą wiek Chrystusowy to jest taka, wiecie, zagadka. No ale że dzisiaj mam bardzo dobry humor. Dobra, taka wstawka w te nagrywki. <laughs> Starczy tych śmieszków, hiszków. Po jakimś czasie dam Wam znać, czy nowe zapachy Lubkowi przypadły do gustu, bo on jest raczej z tych osób, które jeżeli psikają się, wiecie, jednym zapachem, to tak przez całe życie lubi pachnieć. Po prostu to jest definicja Lubka. Nieważne. I słuchajcie, jeszcze ostatnia kwestia, mianowicie nowość Made in Lab. Możecie zyskać 20 zł zwrotu na zakupy w Made in Lab z Picodi. Wystarczy zarejestrować się. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Zarejestrować się, zrobić zakupy. Tutaj macie cały regulamin i jeżeli wydacie właśnie 100 zł, otrzymacie 20 zł na kolejne zakupy, więc jest to idealna okazja, żeby spróbować, żeby właśnie się zarejestrować w Picodi i żebyście mogli cieszyć się nowymi wiosennymi zapachami. Ok, na szybko Wam również pokażę nasze flakony, bo już do łazienki Was nie będę brała. To jestem ja, czyli pachnę trzema różnymi zapachami, wiadomo, w różne dni, a to jest mój Lubek. Pachnie jednym zapachem. I akurat ten jest 118, ten jest unisex. Ja mam 117, to jest ta piękna Sherry Lady, która przepięknie pachnie po prostu kolą sherry cola. I te dwa kwiatowe to są właśnie zamienniki takich typowo wiosenno-letnich zapachów. Mamy tutaj 20 i 64. I to są właśnie nasze poprzednie zamówienia, więc już się nie mogę doczekać kolejnych, ponieważ ja jestem kobietą zmienną i uwielbiam pachnieć wszystkim w różne dni. No a Lubek, jak na załączonym obrazku. <laughs> Słuchajcie, mamy dzisiaj aktywną sobotę. Oliwier dostał już swoją pierwszą część prezentu urodzinowego i powiem Wam, że ma taką radochę, że w ogóle nie chce wyjść z tego namiotu. Oluś, podoba Ci się?
<laughs>
Oliwier, podoba Ci się? Tak?
Tak się cieszył, że aż piszczał, że nie mógł wytrzymać dosłownie.
No.
Prawda?
I od razu wiedział w ogóle, że tu trzeba wejść, pomimo tego, że to
No, jeszcze jak było na płasko, tak.
na płasko jeszcze to było,
Pokaż może tak bardziej cały.
więc ekstra, już Wam pokażę. I do tego właśnie...
A ja na żywo rozpakuję od razu drugą część.
Tak.
Oliwier, chodź zobaczymy. Czekaj, tu z tej strony może, co?
Dobra.
Oliś, chodź zobacz, co jeszcze tata ma. Chodź zobacz. Chodź zobacz. Patrz. Zobacz.
Patrz, ty ten tunel będziesz lubił, bo to jest taki tunel jak na zajęciach sportowych mamy.
Zobacz. Wow!
I to ostatnio cały czas wchodziłeś do tego tunelu.
Patrzcie na to. Puszczam. A jeszcze z drugiej strony. Czekaj, czekaj.
On już wchodzi.
On już przechodzi.
O, to...
Jeszcze jedno.
Wow, ale super!
<laughs>
Fajnie? Oluś? Wow, brawo! I patrz, teraz możesz z tunelu
A to się podczepia tu.
pójść aż do namiotu. Jak ekstra!
Patrzę, czy są rzepy takie w namiocie, żeby to szczepić, ale chyba nie.
Fajne? Ale radość!
Super!
No, powiem wam.
Halo! Halo, kolego! Hej! Musimy to jakoś ulokować sprytnie. Tamtą małą dziurą chyba nie wejdziesz. Musisz tędy wejść.
No.
Chodź, zobacz.
Jak nie? Jak nie wejdzie, jak wejdzie?
<laughs> Nasz synek jest jak kot. O, ja widzę, że już jedzie z ambulansem.
Patrz. Tak. On tu już, on się niczego nie boi. Super! Brawo!
Brawo.
No, a tak poza tym, to właśnie wszystko zamówiliśmy w Ikei. Bo nie wiem, czy mówiłam, że to zamówiliśmy z Ikei. I jeszcze taki dywanik, słuchajcie, na samochodziki, z racji tego, że mamy fazę na auta. Też się nam fajnie sprawdza. Oczywiście na naklejki z autami również się sprawdzi. Więc tak to wygląda. Jeszcze więcej gadżetów. No ale radość dziecka jest przednia. I słuchajcie, dzisiaj byliśmy rano z Lubkiem w pracy i teraz odpaliliśmy Netflixa. Bardzo dużo polecajek jest na temat serialu Dojrzewanie. To jest miniserial czteroodcinkowy. Jesteśmy już na drugim. Powiem Wam, że no na razie, bo tam dość duże emocje niby towarzyszą, jakieś tam zatrzymywanie tego właśnie miniserialu, jakieś tam płacze i te sprawy. Na razie jeszcze tak no mnie wstrząsnął, a jestem osobą wysoko wrażliwą. Ale od pierwszego odcinku od razu jest akcja, więc ciekawa jestem.
Znaczy jest akcja, jest dosyć mocny, jest mocna sprawa przekazywana.
Mocno, no mocna sprawa, tak, tak, tak.
Bardzo mocna sprawa. Tylko zobaczymy, jak to pójdzie dalej, no bo właśnie no wszyscy mówią, że to jest aż tak mocny serial, że no ciężko to dooglądać i że aż kompletnie zmienia myślenie człowieka odnośnie dzieci.
No. Tak. Tak, tak, no jesteśmy, jesteśmy w połowie drugiego odcinka, więc niech dziecko się bawi, a my będziemy oglądać na tyle, ile <laughs> będzie można, tak? Super, synek.
A ja siadam jeszcze do edycji zdjęć, także bierzemy się.
Tak. I jeszcze dzisiaj muszę Lubka ostrzyc.
To no, przydałoby się bardzo.
No.